Chciałbym Ci tutaj dać strategię, która właśnie pozwoli Ci zgubić jak największą ilość kilogramów w przeciągu jak najkrótszej ilości czasu. Jest to bardzo ważne z tego powodu, że żyjemy w takich czasach, że tak naprawdę mamy dostęp do bardzo dużej ilości narzędzi, a pomimo tego bardzo wiele osób zmaga się z nadwagą i ma problem, żeby właśnie schudnąć. W dzisiejszym filmie chciałbym Ci przedstawić, jak to osiągnąć, jak to zrobić i właśnie wyedukować Cię, żebyś sam wiedział, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, dzięki czemu sam tak naprawdę będziesz mógł podjąć jakieś kroki, żeby właśnie zgubić zbędne kilogramy. Ja schudłem ponad 40 kg i aktualnie zajmuję się tym, że pomagam innym zrobić dokładnie to samo. Polecam zasubskrybować mój kanał, regularnie dodaję tutaj filmy, dzięki którym będziesz wiedział, jak schudnąć i przejść transformację sylwetki. Chciałbym tutaj zacząć od początku, bo moim zdaniem właśnie to jest najważniejsze, że jeżeli Ty chcesz schudnąć, musisz wygenerować deficyt. Jest to po prostu rzecz najważniejsza, jest to podstawa i żeby właśnie zgubić 10 kg w przeciągu 30 dni, musiałbyś właśnie wygenerować taki deficyt, czyli wygenerować taką ilość energii, którą Twój organizm pobrałby z tkanki tłuszczowej i na takiej zasadzie w ogóle działa odchudzanie, że my generujemy ten deficyt, czyli że nasze dzienne spalanie to jest 3000, my jemy 2000 kalorii i te 1000 kalorii, które właśnie nam brakuje, żeby Twój organizm mógł właśnie funkcjonować, Twój organizm właśnie weźmie tą energię z zapasów tkanki tłuszczowej, czyli spali tkankę tłuszczową po to, żeby mieć energię na to, żeby funkcjonować. Dlatego to jest właśnie podstawa, to jest najważniejsza rzecz. I tutaj właśnie, żeby zgubić 1 kg tkanki tłuszczowej, musisz wygenerować deficyt o równowartości około 7,5-7700 kalorii, czyli właśnie żeby zgubić 10 kg w ciągu 30 dni, musisz wygenerować deficyt o równowartości 77 tysięcy w przeciągu 30 dni. Jak sobie to podzielimy na 30 dni, czyli wyjdzie nam, jaki dziennie musimy mieć deficyt, żeby właśnie spalić 10 kg w przeciągu 30 dni. Jest to fajne z tego powodu, że <laughs> później będziesz mógł trochę podejść sobie do tego naukowo, czyli jak zaczniesz sobie mierzyć, ile spalasz, ile jesz, to dosłownie co do grama będziesz mógł stwierdzić, ile potrzebujesz dziennie zjeść, ile musisz codziennie spalić, <laughs> żeby spalić taką ilość kilogramów. Czyli tutaj uśrednimy, że żeby spalić 10 kg tkanki tłuszczowej, musisz wygenerować deficyt o równowartości 70 tysięcy kalorii. Jak sobie to podzielimy na 30 dni, to wyjdzie nam, że musimy spalać dziennie 2500 kalorii, żeby spalić w przeciągu 30 dni 10 kg. I dlatego już sam fakt, że weźmiemy, że będziesz musiał wygenerować deficyt codziennie przez 30 dni 2,5 tysiąca kalorii, jest to no praktycznie niemożliwe z tego powodu, żebyś musiał przez 30 dni dosłownie nic nie jeść, <laughs> żeby wygenerować taki właśnie deficyt, bo średnie spalanie takiej przeciętnej osoby, uśredniając, to jest około 2800 do 3000 kalorii i to już jest naprawdę dużo. Dlatego no to jest praktycznie 2,5 tysiąca kalorii, no to byś mógł dziennie jeść maksymalnie 300-400 kalorii, ekstremalnie mało. Dlatego właśnie to jest ekstremalnie niezdrowe i nie polecam właśnie tutaj gubić kilogramów właśnie tak szybko w takim tempie, bo właśnie To jest taka wtedy typowa dieta głodówkowa. Nawet jak ty sobie stwierdzisz, że nie, dobra, ja to zrobię, to jest dla mnie do zrobienia łatwiutko, 300 kalorii dziennie, co to jest, zjem, to jest równowartość 3 bananów, ja jestem po prostu hardcorem, mi to się uda zrobić bez problemu. No to właśnie uświadom sobie to, że może wytrzymasz jedząc 300, 400, 500 kalorii dziennie przez tydzień czasu, ale gwarantuję Ci, organizm nie jest taki głupi, po jakimś czasie zacznie obniżać Tobie tak hormony, zacznie Ci spadać metabolizm po to, że organizm zacznie się bronić przed tym, że Ty gubisz taką ekstremalną ilość kilogramów w tak krótkim czasie, bo ogólnie to jest dla organizmu sytuacja stresowa, czyli że Twój organizm w głowie ma coś takiego, że okej, jest mniejsza ilość jedzenia, trzeba zrobić wszystko, żeby po prostu nie umrzeć i zacznie tutaj właśnie spowalniać Tobie metabolizm, żebyś w ciągu dnia przeżył na tych 300 kaloriach i zacznie ci po prostu palić masę mięśniową, zaczną ci się pogarszać hormony i wszystko po to, żeby organizm był w homeostazie, czyli żebyś dał radę po prostu przeżyć na tych 300 kaloriach. Dlatego tutaj nie polecam takiego podejścia, nie polecam właśnie tutaj gubić takiej ilości kilogramów w przeciągu tak krótkiego czasu. Raczej bym tutaj celował w deficyt 500 do 1000 kalorii. To będzie taka ilość, że będziesz gubił w tygodniu pół kilo do kilograma i jest to ciągle taka ilość, że będziesz faktycznie gubił tkankę tłuszczową, będziesz widział progres, ale z drugiej strony będzie to na tyle mały deficyt, że twój organizm, że tak powiem, nie zorientuje się, że coś jest nie tak i że po prostu wtedy będzie fajnie, zdrowo gubił tobie tkankę tłuszczową. Dlatego polecam właśnie bardziej tutaj przejść w taki sposób, żeby to właśnie w ten sposób do tego podejść. No i też właśnie jest jeszcze tutaj druga rzecz, tak naprawdę, że możesz do tego deficytu podejść w taki sposób, że nie tylko kontrolować właśnie swoją kalorykę, ale też możesz zwiększyć po prostu swoje zapotrzebowanie. Czyli na przykład dziennie palić dodatkowe 500 kalorii i to będzie powodowało, że sam fakt, że ty będziesz palił dodatkowe 500 kalorii przy takim założeniu, że będziesz jadł dziennie swoje utrzymanie, spowoduje, że będziesz gubił pół kilograma na tydzień i dlatego właśnie tutaj też polecam robić 10 tysięcy kroków, bo przy takiej ilości, czyli 10 tysięcy kroków dziennie, byś właśnie spalał dodatkowe te około 500 kalorii dziennie, co by powodowało, że sam fakt, że ty zaczniesz robić 10 tysięcy kroków dziennie, będzie powodowało, że ty będziesz gubił tygodniowo pół kilo tkanki tłuszczowej, tak dodatkowo, bez tak naprawdę żadnej pracy. Dodatkowo jakbyś właśnie jeszcze wygenerował sobie dodatkowy deficyt w postaci jedzenia, dodatkowe 500 kalorii, no to tutaj już byś miał 500 tu, 500 tu i byś gubił kilogram na tydzień. Kilogram na tydzień to jest moim zdaniem taka idealna ilość, że widzimy fajny efekt, ale jest to dosyć niskim kosztem i też tutaj dlatego właśnie polecam robić trening siłowy, z tego powodu, że trening siłowy zbuduje nam masę mięśniową. Trening siłowy jest najlepszy, żeby przyspieszyć nam właśnie metabolizm i dlatego właśnie tutaj też polecam to dla osób, które chcą schudnąć, żeby po prostu cały czas ten metabolizm był przyspieszony, bo po prostu będziemy robili właśnie ten trening siłowy, dlatego to polecam. I tutaj też możesz robić właśnie taki trening w domu. Jeśli ty faktycznie aktualnie na przykład nie trenowałeś kilka lat, to polecam Ci tutaj właśnie trening domowy z tego powodu, że po prostu też będzie to dla Ciebie łatwe do zrobienia, możesz to zrobić na na samym ciężarze ciała, bez sprzętu. No a z kolei jak na przykład nie trenowałeś kilka lat, no to też myślę, że będzie dla Ciebie ciężko tak z dnia na dzień nagle pójść na siłownię, robić jakiś super skomplikowany trening, a tak możesz sobie robić trening na ciężarze ciała w domu 2-3 razy w tygodniu, to będzie taka idealna ilość. I tak naprawdę to są jedyne trzy rzeczy, które właśnie musisz zrobić, żeby właśnie zgubić zbędne kilogramy. Kontrola swoich kalorii, trening siłowy 2-3 razy w tygodniu, aktywność w postaci 10 tysięcy kroków. I to tak wiadomo, opisuję tutaj w dużym skrócie, bo przy samej diecie, przy samej aktywności, przy samym treningu mógłbym tu się dużo więcej rozgadać, aczkolwiek mam tutaj tylko ten jeden film, dlatego chciałbym Ci tak pokrótce przedstawić właśnie takie overview, widok z lotu ptaka, jak możesz do tego podejść i co musisz zrobić, żeby właśnie schudnąć, ale utrzymać tą wagę, czyli właśnie nie polecam diety takiej głodówkowej, gdzie <laughs> jesz 500 kalorii dziennie, bo jest to ekstremalnie małe, prędzej czy później się poddasz, twój organizm się podda i prawdopodobnie zaczniesz jeść jak wilk, prawdopodobnie zaliczysz efekt jojo. Polecam również zajrzeć do mojego opisu, jest tam podany link, gdzie dokładnie opisuję, w jaki sposób schudłem dzięki diecie elastycznej przy 2-3 treningach w tygodniu i Ty będziesz mógł zrobić właśnie dokładnie to samo. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki, że oglądałeś i pozdrawiam.